Śmiało! Okej, okej.
Musimy się pośpieszyć. Szybciej. Trzeba się pośpieszyć.
Ten spamel się boi. Stawia mi o... Merrin! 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 Słyszysz mnie? Nie widzę jej, B D!
Tak! Słyszysz mnie? Tędy!
Merrin! Idziemy! Jesteś cała!
Na razie!
Co teraz?
Nie możemy się zatrzymywać! Szybko, Kal! Uwaga!
A!
Jesteś cały?
Tak! A ty?
Też! Musimy znaleźć schronienie!
Gdzie uciekł ten spamel?
To już nie ma znaczenia! Kal, tędy!
Wzywam natychmiastowy transport. Ja się to współrzędne? Własnej dłoni nie widzę. Powtórz! Przerywa! Szlak! Nie mamy... Wreszcie jakieś schronienie. Ktokolwiek to zbudował, musiał znać... Stój! Walić w niego! O, Nie mogę się przebić.
Tak! Pomóż! Słyszysz?
Niemożliwe.
Spamel musiał znaleźć schronienie. Tędy.
Jaskinia. Ten spamel nas uratował.
Możemy mu wybaczyć, że zostawił nas na śmierć.
Zgoda. O, dobra. Na noc wystarczy.
Usiądź. Opowiedz mi, co porabialiście, odkąd ostatnio się widzieliśmy.
No, było jak zwykle. Trochę walczyliśmy, trochę pomagaliśmy. Nie zagrzewałem nigdzie miejsca. No i odkryliśmy coś wyjątkowego. Miejsce poza zasięgiem Imperium. Ale musiałbym przestać walczyć. A nic innego nie potrafię.
Kal. Spójrz w ten ogień. On cię ogrzeje. Pokrzepi cię w ciemne, samotne noce, tak? Ale jeśli go nie ugasisz, pochłonie wszystko, co spotka na swojej drodze, pozostawiając jedynie popiół. Za to w zimną noc, taką jak ta, ciepły ogień jest idealny. I towarzystwo też nie jest najgorsze.
Tęskniłem za tobą.
A ja za tobą. Musiałam odejść, Kal, aby poznać galaktykę na własnych warunkach.
Znalazłaś coś?
Siebie. Odzwierciedloną we wszystkich miejscach i ludziach. Dathomira zawsze będzie mi domem, ale nie musi określać, kim jestem.
Nie rozumiałem, dlaczego odeszłaś. Ale teraz myślę, że... że dokonałaś dobrego wyboru.
Przegapiłeś coś.
Hej!
Rozpogodziło się. Chodźmy.
Stymów nigdy za wiele. Cóż, przetrwaliśmy naszą pierwszą wspólną burzę.
Tak, to prawda.
Cieszę się, że się spotkaliśmy. Jak długo planujesz zostać na Jedzie?
Nie wiem, ale cieszę się, że zobaczę Greeza. Co u niego słychać?
Nieźle. Otworzył kantynę. Saloon Pajluny.
Nazwał ją na cześć swojej prababci?
Dla Greeza nic nie jest ważniejsze niż rodzina.
Witaj, przyjacielu. Jakże miło znowu cię zobaczyć.
Mistrzu Cordova, to zaszczyt. Ja nie sądziłem, że się spotkamy.
To ja jestem zaszczycony. Cere wszystko mi opowiedziała. Wykazałeś się wyjątkową odwagą i roztropnością w obliczu przemożnego zagrożenia. Postąpiłeś słusznie. Hm. No, <laughs> tego bym nie powiedział.
Wybierzmy nowy punkt spotkania. Imperium niestety zajęło ruiny.
Niedobrze. Przynajmniej burza zatarła wasze ślady. Chodź, chodź, wprowadzimy cię do środka.
Mistrzu Cordova, udało ci się znaleźć Zeffo?
Tylko wątłe ślady ich wędrówki. Kierowali się głęboko w nieznane regiony.
Przykro mi.
Zdarza się. Ale ta klęska zainspirowała mnie do odnalezienia innych ocalonych Jedi. Poszukiwania zaprowadziły mnie do mojej dawnej uczennicy. Nie każmy Cere czekać.
Jak sobie radzisz, Kal?
To nie brzmi zbyt dobrze.
Trochę mi się dostało, ale wciąż oddycham.
I bardzo mnie to cieszy. Doszły mnie niedawno wieści o terrorystach Jedi na Coruscant.
Byłeś na Coruscant? No proszę, modliszka najlepsze czasy ma chyba za sobą.
Ale wciąż daje popalić. Dobrze ukryta ta baza.
Tak, w ostatnich latach Imperium coraz bardziej zaznacza swoją obecność. Są stanowczo zbyt silni, żeby walczyć z nimi bezpośrednio. Ale robimy, co możemy. Oczywiście najważniejsze, żeby nasza praca pozostała tajemnicą.
Co dokładnie masz na myśli?
Hmm, o to lepiej sam zapytaj Cere. A tymczasem ja i Merrin powitamy nowo przybyłych. Jak było na pustyni?
Zimno, burzowo i zbyt imperialnie.
Hmm, wolę inną pogodę. Ale właśnie taka jest coraz częstsza. Gdzie przeczekaliście burzę?
W jaskini za Starym Targiem nasz przyjaciel Spamel wskazał nam drogę.
Masz zwyczaj znajdowania sobie nowych przyjaciół.
Może to instynkt przetrwania?
Przechwyciłem imperialne wiadomości. Twoja reputacja wciąż rośnie.
Było słychać strach w ich głosach?
Całkiem sporo.
Dobrze. Jak się czujesz?
Lepiej. Ta herbata, którą mi przyniosłaś, była wspaniała.
Mistrz Cordova i ja będziemy czekali na Greeza. Idź porozmawiać z Cere.
Greez pewnie siedzi w kuchni. Potem z nim porozmawiamy.
Próbuj dalej. Brat Armias nie zerwałby kontaktu od tak. Cal Kestis. Witaj na Jedzie. Wiedziałam, że burza cię nie powstrzyma.
Odbudowujecie archiwa.
Próbujemy. Dopóki ta wiedza istnieje, dziedzictwo Jedi przetrwa.
Niesamowite.
Mhm.
Ale coś mi mówi, że nie chodzi tu tylko o holoksięgi.
Tak. Jesteśmy częścią sieci zwanej Ukrytą Ścieżką. Zapewniamy bezpieczne schronienie i nową tożsamość wszystkim prześladowanym przez Imperium.
Prześladowanym tak jak ocaleni Jedi?
Zostało nas niewielu. Ale tak. Wyczulonym na moc i sojusznikom.
Nic nie mówiłaś.
Bo nie pytałeś. Poza tym podobno byłeś zajęty robieniem z siebie największego wroga Imperium.
Chciałem pokazać galaktyce, że Imperium nie jest nietykalne.
Że można walczyć. Że inaczej nic się nigdy nie zmieni. Ale ludzie wolą słuchać propagandy i dalej udawać, że są wolni.
Hmm. Wiesz, wybrałeś trudną drogę.
I niczego nie osiągnąłem.
No, gdy Imperium ostrzyło sobie zęby na ciebie, my mogliśmy zbudować sieć, zawrzeć sojusze i ratować życie.
Myślałem, że dałaś już za wygraną. Mój błąd.
Kal, byłeś jeszcze dzieckiem, gdy wysłali cię na tę wojnę. Kiedyś w dawnych czasach, które pamiętam, Jedi nie byli tylko bronią. Ale oboje mamy w tym pewną rolę do odegrania.
Dlatego tu jestem. Sir.
No popatrzcie tylko na to! Hej, Sir! Nie można powiedzieć, że brak temu charakteru. Ha, ale trochę to dziwne.
<laughs> Ciebie też dobrze widzieć, Greez. <laughs> No cześć, Bibi.
<laughs> O, e, dobra, dobra, dobra.
No, to jak wam tam było na pustyni?
Burza zatarła ślady, ale Imperium zniszczyło jeden ze śmigaczy.
To bardzo niska cena za waszą bezpieczną podróż. A to kto?
To jest Bode Akuna. Przyjaciel.
Miło mi cię wreszcie poznać.
Ha, gałgan jeden! <laughs> Hej, mamy komplet! Ha!
Tak. No, to co was tu sprowadza?
Szukamy zaginionej planety. Tanalorr, wiesz coś o niej?
Leży po drugiej stronie mgławicy zwanej Otchłanią Koboh.
Cóż, nasze archiwum ma jeszcze spore braki, ale mistrz Cordova coś wymyśli.
Z przyjemnością.
Problem w tym, że nie my jedyni szukamy tego miejsca.
Wiedziałam, że to brzmi zbyt pięknie.
Nazywa się Dagan Gera. Był Jedi, a teraz przewodzi bandytom w zewnętrznych rubieżach. Jest tam świątynia. Dagan zamierza ją odzyskać.
Świątynia Jedi, będąca poza zasięgiem Imperium, może skrywać informacje, których brakuje w archiwum.
Zdaje się, że na coś trafiłem. O, jesteś przemiły, B D. Zacznę od złych wiadomości.
No rety, facet wie, co lubimy.
Nie znalazłem żadnych informacji na temat tego, jak przebyć otchłań Koboh. Wyłowiłem jednak dwie wzmianki o Daganie Gerze. Miał na Koboh swoją kryjówkę. Rejestry sugerują, że odwiedzał laboratorium na tamtejszym księżycu.
Dobrze, sprawdzimy to.
Jeśli coś znajdziecie, to zapraszam. Chętnie wam jeszcze pomogę.
Dziękuję. Wam obojgu.
Nie ma za co, Kal. Mam nadzieję, że znajdziesz to, czego szukasz.
Niech moc będzie z tobą.
I z tobą.
Pomogę ci wrócić na modliszkę.
A więc nie lecisz z nami.
Nie mogę.
Hej, Cal! Czekaj. Mam go, odkąd działam na własną rękę. Wyciągnął mnie z wielu kłopotów i uznałem, że tobie też się przyda. Merrin, tak? A mogę załatwić drugi, jeśli chciałabyś. No wiesz.
Nie trzeba, Bode.
Dobra, czyli niekoniecznie, jasne.
Mój mistrz niechętnie patrzył na blastery.
Powiedziałeś kiedyś, że to nie broń czyni Jedi.
Walczymy z całą galaktyką. Każda przewaga nad Imperium jest na wagę złota.
Dzięki, Bode.
Dobra, nauczę cię nim strzelać.
Prawdziwy szturmowiec nie będzie stał w miejscu.
Każdy jakoś zaczyna. No i proszę!
Nieźle, Jedi.
To od jak dawna pracujesz dla Cere?
Nie pracuję dla Cere.
Spokojnie. Skoncentruj się i pociągnij za spust.
Imponujące.
Chyba już łapiesz, Cal.
Gdzie wybieramy się najpierw? Wracamy na Kobo czy Księżyc?
Chwila.
Gdzie wybieramy się najpierw? Wracamy na Kobo czy Księżyc?
Myślę, że powinniśmy najpierw zajrzeć do osady Wielkiej Republiki.
Tak, sprawdźmy tam. Dagan Gera na pewno zostawił po sobie jakiś ślad.
Tym razem może...
Kurs na zniszczony księżyc. Może ci anachoreci nie są tacy źli?
Nie nazwałeś ich dziwakami?
To było zanim Cere mi powiedziała, że ukrywają uchodźców przed Imperium.
Na pewno?
Tak, współpracują z grupą o nazwie Ukryta Ścieżka, bardzo tajna, więc cicho szap.
Rozumiem. Widzę, że masz niezłą ekipę. Byłą ekipę. Wiesz, co mam na myśli.
Ach tak, a więc Cordova uważa, że drogę przez otchłań poznamy, gdy znajdziemy stare śmieci Dagana?
Dokładnie tak. Wiesz coś na temat tego laboratorium na Księżycu?
A co ja jestem, lateroński przewodnik wycieczki? Nie mam czasu na latanie po rozwalonych księżycach. Najpierw Jedha, a teraz to. Z księżycami są same kłopoty.
Jedi jest księżycem? Nie miałem pojęcia.
Pora lądować, chodź tu. A, ta. Wybacz.
W porządku?
Ta, trochę wyszedłem z wprawy. A ty?
Trochę się denerwuję, ale... Będzie dobrze.
No, no proszę, aż bije od ciebie optymizm. Mam prośbę, skończ z tą gadką. Robi mi się od tego niedobrze.
Nie przez twoją kuchnię?
Co to było?
Już niedaleko.
Ten księżyc jest nawiedzony.
Nie mogli postawić laboratorium gdzieś w słońcu?
Co nie? Ale jeśli znajdziemy tu coś, co pomoże nam przebyć otchłań Koboh, to będzie warto.
Według Greeza otchłań jest cmentarzyskiem statków. A teraz jesteśmy na cmentarnym księżycu.
Sporo tych cmentarzysk.
Ano sporo.